Na internecie wyglądał naprawdę bardzo pokaźnie.
Tak, ale po powodzi.
W rzeczywistości, no tak, owszem, jest to wodospad. Zaraz wam go pokażemy. Płynie tutaj woda, ale to, co widzieliśmy na zdjęciach, to jest w zupełności coś innego niż co tutaj generalnie jest. Plan był taki, żeby tam pójść na samą górę pod ten wodospad. Na mapach Google wszystko wygląda bardzo ładnie i płasko. Nie mówimy o tym wodospadzie, bo ta woda generalnie spływa tam z samej góry, z tej skały. Pewnie będziecie ją widzieć tam na górze, na samym szczycie. No ale niestety na internecie wygląda to w zupełności inaczej. Jedziemy sobie taką górską drogą i chcielibyśmy wam coś ciekawego pokazać, bo tego się zbyt często nie spotyka. Kupa jakichś takich budowli, część jest opuszczona, a część zamieszkała. Przy takiej wielkiej skale. Naprawdę wygląda to ciekawie. Mamy taką ciekawą sytuację. To miejsce Sa Trona, do którego mieliśmy pojechać, okazuje się, że za takim odludziu, że się w głowie nie mieści. To jest raz. Dwa. Żeby tam dojechać, trzeba przejechać przez drogę, na której rozłożone jest targowisko.
No.
I niestety nie przepuszczą cię. Udało nam się znaleźć objazd tego targowiska na tych zadupiach.
Objazd.
Teraz pewnie widzicie z tyłu, za nami, gdzie my jeździmy w ogóle jakimiś wąskimi uliczkami, gdzie ciężko się w ogóle przedostać. Znaleźliśmy ten objazd. No i jedziemy dalej. I okazało się, że ta droga przerodziła się po prostu w zwykłą drogę szutrową.
W pół drogę.
W pół drogę. Zwykłą drogę szutrową. Dziurawa jest na tyle długa, że nie ma sensu tam jechać tym samochodem, bo byśmy po prostu polegli, tak? Tam trzeba pojechać tylko i wyłącznie samochodem 4x4. Naprawdę. Więc nie ma innego dojazdu.
A nie ma innego dojazdu. Ja sprawdzam teraz, kurwa, nie ma.
Jest tylko i wyłącznie jeden dojazd, tak? My myśleliśmy, bo widzieliśmy na internecie wiele osób, które tam pokazują jakieś zdjęcia, ale normalnie nie jesteście tam w stanie dojechać samochodem osobowym, czyli jak będziecie jechać, albo jakbyście chcieli pojechać do miejsca Sa Trona, czyli takiej skały, która wystaje spoza góry,
Musimy gdzieś zaparkować.
no to po prostu, jeżeli macie zwykły samochód osobowy, to nie macie w ogóle po co tam jechać.
No to właśnie, to nie macie co tam jechać.
Myśmy to sprawdzili dla was. Niestety miejsce fajnie wygląda, to generalnie fajna atrakcja, Ale no niestety nie ten samochód. Mieliśmy tam jeszcze zwykłą drogą szutrową do przejechania jakieś 7 km.
7 km dokładnie.
W dziurach, gdzieś w górach. No po prostu no nie da rady, tak?
No nie da rady, no.
Więc tyle. Chcieliśmy zobaczyć, jak to wygląda, chcieliśmy wam pokazać, ale przynajmniej wiecie, żebyście się tam po prostu nie wybierali. Żebyście później na internecie nie napisali, że mogliśmy tam pójść na piechotę, bo mogliśmy.
Bo mogliśmy. Nie mamy czasu.
Dokładnie, tak. Żeby tam dojść na piechotę, to zajęłoby nam to jakieś 2 godziny.
Lekko.
Lekko.
W jedną stronę.
W jedną stronę. Później na miejscu przynajmniej, nie wiem, z pół godziny.
I druga strona 2 godziny.
I w drugą stronę 2 godziny. To mamy przynajmniej jakieś 4,5 godziny. W związku z tym, że mamy grafik napięty, żeby zobaczyć wszystko, to nie mamy tam po prostu jak pójść, tak?
Żeby zobaczyć wszystko oczywiście, tak?
Bo nam braknie po prostu czasu.
No jak zobaczymy coś, przełożymy sobie na tak długi okres czasu, to nie zobaczymy czego innego, tak?
Dokładnie, tak. A w planach mamy zobaczyć jeszcze całe wybrzeże po zachodniej stronie, tak?
Po zachodniej stronie.
Więc, a tam trzeba przynajmniej 3-4 godziny, żeby to zobaczyć.
No przynajmniej.
Przynajmniej. Spędzają 4 godziny tam, nie widzimy tamtego.
Nie widzimy tamtego zaś.
Więc tak naprawdę no, musieliśmy z czegoś zrezygnować. Dotarliśmy do naszej następnej miejscówki, która jest w miejscowości Oristano. To miejsce nazywa się Red Ginger, coś takiego, tak? Tylko patrząc na to miejsce dookoła, to tu są same bloki. Pytanie, gdzie to miejsce się w ogóle znajduje. No. Na mapie ci mówi, że to znajduje się gdzieś przed nami. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy. Mam nadzieję, że to szybko znajdziemy, bo zależy nam na czasie, nie ukrywamy. Cizio powiedział, że zaczyna się prawdziwa petarda, bo to miejsce jest oznaczone numerem 35. Znaleźliśmy numer 35. Tutaj. Tylko problem jest taki, że pod numerem 35 znajduje się to. Pytanie jest następujące. Jak my mamy znaleźć to miejsce? Bo no to, co tutaj jest obok, to nie wygląda na jakiekolwiek miejsce, które by świadczyło usługi hotelarskie. <laughs> No.
<laughs> No nie, nie wygląda.
A po włosku nie mówimy nic oprócz Cinquecento, Seicento i Si.
Jakby to powiedzieć.
<laughs> To jest taka sytuacja patowa. <laughs> Ty, Cizio, jest jakiś domofon.
No.
Tak, to jest domofon, ale do wysypywania śmieci.
Tak.
Cizio mówi, że oni mają swoją stronę internetową, więc próbujemy do nich zadzwonić, bo jest Contatti, ale to contatti, <laughs> nie contatti. <laughs> O, czy się odzwonisz?
Masz.
Kurwa, ty gadaj z nimi.
No mów po włosku.
Chyba cię pojebało, kurwa, że nie mówię po włosku, kurwa.
Ale co tu chodzi teraz?
Nie wiem, no.
48 to jest Polska przecież.
Dzwonisz, powiedz cinquecento, seicento. I może jakoś zrozumią, że to jest, że to chodzi o pokój. No ogólnie miejsce jest klimatyczne, typowo włoskie, jak zawsze.
Dużo to trzeba.
No pojebało cię, kurwa, że ja nic nie mówię.
Halo? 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 Welcome, maybe you have English. Halo? Do you speak English? Speak English, yes? Pani rozmawia po angielsku.
Hello. Can you hear me? Can you hear me? Okay. Yes. Yeah, we are, yes, we are outside. And we don't know where your place is. Yes, okay, yes. Can you come outside? Which gate? Because we are on the roadside. Okay. Okay, that's fine. Wyślę jakiegoś SMS-a.
Ale jakiego SMS-u?
Problem jest z tym, że ta pani mówi po angielsku, ale w swoim angielskim, <laughs> bo ja w ogóle nie rozumiem, o co się jej rozchodziło.
Rozumiem.
No i
Ale jesteśmy na tym miejscu.
nie wiem, gdzie jesteśmy, bo ona w ogóle nic konkretnego mi nie powiedziała.
Mhm.
Ona mówi, że mi wyśle SMS-a.
Jest.
Tam są wszystkie, powiedziałem, wszystkie informacje, żeby się wiesz, zalogować do tego.
Do tej bramy?
No właśnie ona coś mówiła o bramie, ale... No.
Ale co, wyślę nam SMS-a, jak otworzyć kłódkę?
I co? Jak otworzyć kłódkę? <laughs> No. No jest trochę to, bym powiedział, takie problematyczne, no bo ta pani nie wie dokładnie, o co się rozchodzi nam, a my nie wiemy, o co się jej rozchodzi.
No właśnie. No to i mamy.
Mamy problem.
I to nie małe.
I to nie mały. Chyba ona w ogóle tutaj nie jest, mi się wydaje. To chyba tylko wchodzisz, masz jakiś kod albo coś. Chyba wychodzi z tego Cizio, że będziemy spać na plaży.
Przy tej temperaturze będzie to troszkę kłopotliwe.
No.
Ale wiesz co, my nie mamy żadnego SMS-a.
Jeden apartament parter.
No to akurat nas mało interesuje w tej chwili.
I tyle ja wiem. <laughs> Nas interesuje.
Bo wiemy, że jest parter. <laughs> Wiemy, że jest apartament. Ale chuj wie gdzie.
<laughs> Wiemy, że za niego zapłaciliśmy. No.
Wiesz co, ale...
Wprowadź zmiany do rezerwacji, skontaktuj się z obiektem, podróżuj spokój ze chuj wie, o co tu chodzi. No i co? I ta pani powiedziała, że nam wyśle SMS-a.
No wiesz co, nie ma SMS-a. A ona w ogóle była z tego obiektu?
Nie wiem właśnie, skąd ona była. Ona w ogóle tak mówiła, że ja w ogóle nic nie zrozumiałem. Okazuje się, że to jednak jest tutaj. No to jakby to było jakieś, nie wiem, jakby się za tym jakiś śmietnik krył.
No i pachnie tak w sumie też tak na śmietniku. A, okej.
Tak, dokładnie. Tutaj pani wysłała, że to jednak jest ten Lombardia 35 i otworzyć tą furtkę, wsadzając rękę gdzieś po ścianie.
Ale jak kłódkę?
Tu? Co to kurwa?
Chuja, tu nic nie ma.
No nie no, trzeba jakoś to otworzyć, że musimy się przespać. Ty, kurwa.
Działa.
Sezamie, otwórz się. Działa. Ja wam pokażę, jak ta miejscówka za 200 zł wygląda.
Poczekaj, zamknij to. A teraz poczekaj, bo tutaj to jest jeszcze nie koniec.
No, to co tam pani napisała dalej?
Że za tą furtką tam jest apartament z kluczami w drzwiach.
Wiecie co? To nie jest apartament.
Jest.
A, jest, rzeczywiście jest.
Proszę bardzo.
No proszę.
I nawet jest otwarty.
Nawet jest otwarte. Milutko. I nawet mamy ciastka. No proszę.
Ty, Cizio.
No.
Kibel kurwa całkiem, całkiem.
Patrz, jakie mamy ciastka powitalne, zobacz. A akurat bidet to chyba wszędzie jest.
Chyba wszędzie jest.
Ale ten system <laughs> mnie rozjebał.
Ten. <laughs> Ty, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jak chcesz spuścić tutaj wodę, to naciskasz ten przycisk.
Ja pierdolę.
Petarda.
Patrz, nawet mamy ekspresik do kawy.
Ekspresik do kawy, proszę bardzo.
Dolce gusto.
Lodóweczka. Zobacz, woda jest.
Lodóweczka jest. Dwa soczki.
Soczki są. Łóżeczko typowo małżeńskie.
No, typowe dla nas.
No.
Ręczniczki.
Ręczniczki, szafa. Jesteśmy przy solnym jeziorze tak naprawdę, nie? Jest dokładnie po drugiej stronie tych krzaków. Idziemy przez te krzaki na szybko, bo czas nas goni jak zwykle. To jest ciekawe, bo ja widziałem kilka zdjęć, gdzie to jezioro było w zupełności suche, bez wody. Zobaczcie sobie sami. Ta woda jest w zupełności biała.
No i dobra, znaleźliśmy się teraz na takiej drodze, gdzie idziemy na klif. Z tamtej strony wyglądał naprawdę okazja, tak dosyć okazale, nie? Zobaczymy teraz. Pierwszy raz widziałem flamingi na wolności.
No, dokładnie.
Zawsze widziałem w zoo.
A te flamingi, które tutaj były, miały tak piękny kolor skrzydeł pod spodem, jak już zaczęły latać, że naprawdę
No bomba.
bomba. Pewnie jak już ten film będziecie widzieć, ten, który teraz nagrywamy, to już pewnie widzieliście ten film z flamingami, więc tylko taka krótka wstawka w sumie. Dobra. Niedaleko. Bo tutaj byśmy już samochodem mieli problem, bo tu jest dziura w dupie.